Och, uwielbiam to. Wczoraj, dzisiaj padało i ziemia pachnie wyjątkowością. Ziemia jest mm, nie do opisania, chyba że poezją. Tak cudownie czuć las. Ziemia dziś pachnie jako oddech świata. Czuć woń mokrych liści, tego całego życia, które tutaj tętni. Głębokim oddechem, wspomnieniem dzieciństwa, czymś tak nasyconym jak najlepsze perfumy, a jednak tak bardzo naturalnym jak część nas. I ta wilgoć, która wciąż tu jest, która em, pracuje, unosi się w powietrzu właśnie tym cudownym e, zapachem, tymi łamanymi drzewami powietrze, tym wspomnieniem tylu przygód, doznań i historii, tylu drzew, tylu, tylu istnień, to, to wszystko powoduje spokój. Spokój, nadzieję i pobudza obecność. Nie tylko wizualnie, ale wszel-, wszeloma zmysłami. <clears throat> Czujesz te krople na sobie. Chociaż już od paru godzin jest po prostu bardzo ciepło, ale tym bardziej to wszystko paruje. Jest takie intensywne, żywe.
To i tak za mało, jak na potrzeby, ale dokładnie tyle, ile jest. I jak widać, drzewom, ptakom i innym roślinnościom wystarcza, dają z siebie wszystko, co najlepsze. Jestem w lasku, w którym jestem codziennie, bo wychodzę tutaj z psem. Fajna jest taka codzienna wizyta, bo widzisz zmiany, widzisz, jak to miejsce żyje, co się wydarzyło. Widzisz, co się wydarzyło, ile się dzieje. Nie na prawo, na wprost. Chodź. I bardziej uczysz się tej przestrzeni po prostu. Możesz w nią żyć i ta przestrzeń też się uczy ciebie i uczy się z tobą żyć. I, um, i nie idzie się do niej tylko po to, żeby czerpać, jak jest smutno, jak jest źle, żeby podładowała, tylko przychodzi się codziennie, jest się jej codziennością, przynosi się też szczęście, radość, e, miłość, zachwyt i w zasadzie wszystko, z czym się jest na co dzień. I, i traktuje się w ten sposób jak osobę tę przestrzeń. Um, las. A ja nie o tym w sumie. Chciałam z wami porozmawiać o tym, że wzywam swoje plemię, że zwołuję kobiety mocy, zwołuję kobiecy krąg, że zapraszam was do bycia ze sobą i współtowarzyszenia. Um, Noc Kupały sama mnie zawołała. Nie byłam inicjatorką. Zawołały mnie kobiety i tam w kręgu razem w tej przepięknej obecności poczułam się gotowa y, trzymać y, przestrzeń. Natomiast nigdy moje kręgi nie wyglądały w ten sposób, że spotykacie się z jakimś nauczycielem, mędrcem. Absolutnie tego nie czuję. Nawet jeśli jestem inspiratorką i nawet jeśli jestem przewodniczką, to tylko po to, żebyście zobaczyli, że wszystko już macie, wszystko już jest w was. I wszelkie zmiany, które dokonujecie, nawet jeśli w moim towarzystwie, to sami. Że to jest wasze życie, w waszych dłoniach, wasza odpowiedzialność w waszym działaniu. Że spotykamy się tam nie po to, żeby któraś górowała nad inną, tylko żebyśmy były równe w kręgu, równie obecne, żeby, żeby połączyć się i zobaczyć, że w tej przepięknej różnorodności wszystkie jesteśmy absolutnie takie same. Wszystkim nam potrzeba mówić do końca, dać się wypowiedzieć, być wysłuchaną, nie radzić sobie, tylko otrzymać przestrzeń zaufania. Co się wydarza, jeśli wszyscy wkoło wierzą w ciebie? Co się wydarza, jeśli wszyscy wkoło cię widzą i słyszą? Co się dzieje i jak dostrzegasz, że to zasilenie powoduje, że otwiera się w tobie twoja własna moc. Moc, której nie musisz szukać na zewnątrz, która zawsze jest w tobie, która zawsze tam była. Jakie to uczucie wiedzieć, że się ma rozwiązanie na wszystko w sobie. I że nie wiem też jest okej. Bo i takie momenty są. Grupa tworzy coś niesamowitego. Grupa tworzy taką przestrzeń, w której nawet to, co niewypowiedziane przez ciebie, będzie wypowiedziane przez twoją siostrę, bo nie bez powodu takie się spotkamy. Droga siostro, Ja tutaj w swojej codzienności, w lasku, w którym jestem na co dzień, taka jaka jestem, o, po pracy, między zajęciami, chcę Ci dziś powiedzieć, chcę Cię dziś zaprosić, jeśli czujesz taką przestrzeń, w której nie tyle, że wystarczysz, przestrzeń, w której będziesz mogła być sobą, będziesz mogła wiedzieć, nie wiedzieć, będziesz mogła mówić, być obecna, mówić do końca, słuchać uważnie, otwierać się na prawdę z sobą i otwierać się na spotkanie z sobą. Jeśli to Cię woła, to znaczy, że ja Cię wołam. To znaczy, że przyszedł czas, byś zasiadła, zasiadła w kręgu i spotkała się z sobą w odbiciu innych. Ech, w intencji najwyższego dobra, z intencją prowadzenia przez najwyższe dobro. Zapraszam. Ja inną ty. Wołam cię, siostro.